Otwieram dyskusję. Jako pierwsza głos zabierze pani posłanka Izabela Leszczyna, Platforma Obywatelska. Bardzo proszę, pani poseł.
Bardzo dziękuję, pani marszałek, Wysoki Sejmie, panie ministrze. Mam przyjemność przedstawić stanowisko Klubu Parlamentarnego Platforma Obywatelska wobec sprawozdania Komisji Finansów Publicznych o rządowym projekcie ustawy o zmianie ustawy Prawo bankowe, ustawy o działalności ubezpieczeniowej, ustawy o funduszach inwestycyjnych, ustawy o obrocie instrumentami finansowymi oraz ustawy o nadzorze nad rynkiem finansowym. Głównym celem nowelizacji wymienionych ustaw jest dostosowanie przepisów polskich do przepisów prawa europejskiego, o czym poinformował nas pan poseł sprawozdawca. Nowelizacja ta ma także istotny walor dla bezpieczeństwa środków finansowych powierzonych przez klientów instytucjom sektora finansowego. Zmienione zapisy dotyczą przede wszystkim zasad proceduralnych i kryteriów oceny stosowanych w ramach oceny ostrożnościowej przypadków nabycia lub zwiększenia udziałów w podmiotach sektora finansowego. Prawo bankowe zostanie dostosowane w zakresie transgranicznego łączenia się spółek kapitałowych, w zakresie możliwości połączenia się banku z instytucją kredytową. Wprowadzone regulacje zapewniają ujednolicenie zasad zwiększania udziałów lub akcji w instytucjach finansowych na terenie całej Unii Europejskiej. Zmniejszono ilość progów, przy przekroczeniu których powinno stosować się procedurę ostrożnościową, a także doprecyzowano progi jako wielkości procentowe. Obowiązek zawiadomienia Komisji Nadzoru Finansowego ciąży na podmiocie, który zamierza nabyć albo objąć akcje lub prawa z banku krajowego w liczbie zapewniającej osiągnięcie albo przekroczenie progów dziesięć procent, dwadzieścia procent, jednej trzeciej lub pięćdziesiąt procent ogólnej liczby głosów na walnym zgromadzeniu lub udziału w kapitale zakładowym. Zmiany powinny usprawnić procedury nabywania lub zwiększania udziałów lub akcji. Organ nadzoru będzie uprawniony do zgłoszenia sprzeciwu do nabywania, do nabycia w określonym terminie od uzyskania zawiadomienia o planowanym przeprowadzeniu takiej transakcji. W przypadku braku zastrzeżeń transakcja dojdzie do skutku. Obecnie prawo bankowe reguluje nabywanie akcji banku w taki sposób, że określa osoby, które mają obowiązek uzyskać zezwolenie Komisji Nadzoru Finansowego w związku z planowanym nabyciem akcji banku, określa sposoby tego nabycia, wielkość pakietów akcji wymagających wystąpienia z wnioskiem do K N F o wydanie zezwolenia na wykonywanie prawa głosu na walnym zgromadzeniu banku, a także warunki odmowy wydania zezwolenia przez K N F, obowiązki informacyjne akcjonariusza wobec banku i K N F związane z nabywaniem i zbywaniem akcji banku. Projekt w miejsce dotychczasowego zezwolenia na nabycie lub objęcie znacznego pakietu akcji banku wprowadza instytucję sprzeciwu, jaki może zgłosić organ nadzoru co do planowanego nabycia albo objęcia akcji banku. Tym samym zostaje zachowana spójność systemu prawnego w zakresie dokonywanej oceny nadzorczej w związku z nabyciem znacznego pakietu akcji w poszczególnych sektorach rynku finansowego i przyjętych w nich rozwiązaniach opierających się właśnie na konstrukcji sprzeciwu.
Możliwość zgłoszenia sprzeciwu przez organ nadzoru stanowi ważny instrument sprawowania nadzoru nad bankami. Pozwala na zapobieganie powstawaniu niepożądanej struktury własności, czyli akcjonariatu banku, która mogłaby mieć niekorzystny wpływ na ostrożne i stabilne zarządzanie bankiem. Ze względu na specyfikę instytucji tego sektora, dokonujących operacji na środkach finansowych powierzonych przez klientów, monitorowanie podmiotów mających wpływ na ich działalność jest niezbędne. Dlatego też uprawniony organ państwa musi mieć możliwość podjęcia określonych prawem działań, które umożliwią zapobieżenie powstaniu niepożądanej struktury akcjonariatu, która mogłaby mieć niekorzystny wpływ na takie właśnie ostrożne, stabilne zarządzanie instytucją finansową. W tym celu właśnie wprowadzone zostają procedury kontrolne i ostrożnościowe w odniesieniu do nabywania znaczących udziałów w tych instytucjach. Panie Marszałku, Wysoki Sejmie, konkludując, wejście w życie przepisów w sposób pozytywny wpłynie na stabilność sytuacji na rynkach finansowych, dlatego też Klub Platformy Obywatelskiej popiera przedmiotowy projekt ustawy. Dziękuję bardzo.
W imieniu klubu.